Dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, no gdzie my możemy być, jak nie w kolumnie? Słuchajcie, dzisiaj Was zapraszam na mega fajnego vloga, bo porozmawiamy sobie o jedzeniu, o aktywności e, i o pełnej suplementacji, jak to ja zawsze temat mi bardzo bliski, e, ale tak jak mówię, jak ktoś już to wie, to słuchajcie, możecie oglądać vlogi i nadrabiać, bo słuchajcie, na pewno coś jest do nadrobienia na kanale. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o tym, jak u mnie działa glukozowa rewolucja, jakie ja mam treningi, ale słuchajcie, jakie przepiękne słoneczko. Jak wygląda w ogóle u mnie aktywność i ta zbilansowana dieta na wyjazdach, dodam, bo to jest, słuchajcie, film wyjazdowy. Jak ja, słuchajcie, jem w ciągu dnia, jakie mam do tego podejście, co zamieniam, co dodaję i jak, słuchajcie, to wszystko wygląda względem tego całego mojego tygodnia, jeżeli jestem w Łodzi, w domu, a na przykład tutaj w Kolumna Medica. Także mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba, także koniecznie subskrybujcie kanał.
Uwierzcie mi, że bardzo cieszyłam się na ten materiał, ponieważ tak naprawdę dzięki Waszym pytaniom on powstał. To jest dla mnie ogromna inspiracja, to Wy jesteście dla mnie przede wszystkim bardzo dużą motywacją i też e, wszystko się, słuchajcie, ładnie zazębia. Wasze pytania, moje działanie tutaj i też moja aktywność na Instagramie, gdzie Wam też na bieżąco pokazuję, podpowiadam, e, często Wam się też nagrywam e, i to Wy mnie tak naprawdę inspirujecie właśnie swoimi pytaniami, jak komponować dane posiłki, dzięki temu ten materiał w ogóle powstał, więc e, świetna rzecz. E, przede wszystkim zaczniemy od komponowania śniadania, czy to na wyjazdach, czy to w domu, zawsze zaczynajcie od błonnika. Sałaty, rukola, sałata rzymska, sałata lodowa, pomidor koktajlowy, zwykły, możecie dodać oliwki, fajnie komponuje się błonnik z tłuszczem, czyli na przykład mogą być to orzechy laskowe, orzechy włoskie, może być to łyżka oliwy z oliwek. Nie przesadzajmy z ilością, ale jednak dodajmy. I na przykład ja lubię ogórki konserwowe, e, troszeczkę ogóreczka świeżego, rzodkiewkę daikon, ona jest dostępna w Lidlu, w Biedronce czasem, ale w Lidlu zauważyłam, że tak jest szeroko dostępna, naprawdę jest dużo sztuk, zawsze więc biorę tak dwie, trzy. I to jest, słuchajcie, posiłek taki jakby pierwszy, czyli taka baza przed posiłkiem, gdzie pojawiają się białka, tłuszcze i to jest kolejna kolejność, czyli na przykład jajka, szynka, to może być bekon, to mogą być kiełbaski, ale ja raczej szynkę z kurczaka taką bardziej chudą jem. Jajka zawsze, słuchajcie, z patelni, to może być forma jajek sadzonych, może być to z łyżką oliwy z oliwek. Uwielbiam też jajecznicę. I ko- kończę koktajlem białkowym. Tak to wygląda u mnie w domu, natomiast na wyjeździe zawsze jest właśnie sałata i tutaj sobie komponuję w zależności od tego, czy sama ją robię, więc kupujemy z Natanem odpowiednią ilość warzyw, czasami sobie nawet wkrawam odrobinę marchewki, to jest naprawdę świetny patent, zresztą znacie mój patent z marchewką.
Natomiast po prostu gotujemy sobie jajka, smażymy i kupujemy na przykład szynkę. I tak to jest, słuchajcie, na wyjazdach. Dzisiaj na przykład miałam na deser, bo jak tutaj mamy dużo treningów, to ja wiadomo, że zwiększam też ilość węglowodanów. Pamiętajcie, że aktywne wyjazdy łączą się z troszeczkę większą ilością węglowodanów z uwagi na energię, uwalnianie jej i też po prostu posiadanie siły, tej rezerwy. Więc pamiętajcie o tym, żeby pojawiła się owsianka, to może być rano, przedtreningowo. Ja na przykład jeżeli trenuję siłowo, to albo owsianka, albo ryż z takim chudym nabiałem, czyli to może być na przykład jogurt naturalny, jogurt grecki, skyr, albo właśnie serek wiejski. I do tego dodaję na przykład jabłka, maliny, borówki, w zależności od tego, na co mam ochotę, albo też banan. A jeżeli na przykład biegam, to u mnie pojawia się kawa przedtreningówka, czyli beta-alanina, e, oczywiście kreatyna i do tego na przykład dwa trzy daktyle. Słuchajcie, nie przesadzajmy z ilością tych węglowodanów, to nie są jakieś maratony. E, I wtedy tak wygląda moje śniadanie. Dzisiaj właśnie zjadłam sałatę, e, jajecznicę, trochę szynki, często jem na przykład też śledzie, jak jestem w hotelach. E, I zjadłam odrobinę owsianki, takie dwie trzy łyżeczki i do tego pieczoną gruszkę z orzechami i cynamonem. Naprawdę super sprawa i też trzeba się na takich wyjazdach rozpieszczać. Natomiast jeżeli chodzi o e, czas między posiłkami, u mnie to jest tylko woda i czarna kawa. Ja nigdy nie przerywam e, tej odległości. My, słuchajcie, tutaj długo jemy śniadanie, tak do godzinki, więc o dziewiątej zaczynamy, dziesiąta kończymy kawą, siadamy sobie na kanapach. Ja na takich wyjazdach, kiedy jestem gdzieś tam uzależniona od większej ilości osób, nie chodzę na spacery, albo robię to po prostu później, ale jak jestem na przykład z Natanem e, i bardzo dużo podróżujemy, chodzimy, to słuchajcie, zaraz po posiłku idziemy, wychodzimy po prostu z domu, e, chodzimy przez godzinkę, zwiedzamy. E, to samo jest na przykład jak ja pracuję zdalnie w domu, no to wtedy po prostu wchodzę sobie na bieżnię. Jem śniadanie, odkładam rzeczy do zmywarki i po prostu na pół godzinki włączam sobie marsz e, <laughs> na bieżni i po prostu, e, że tak powiem, wyrównuję tą gospodarkę cukrową. Przed posiłkiem węglowodanowym warto również napić się szklanki wody z odrobiną łyżeczki, e, z łyżeczką octu jabłkowego, więc to Wam też polecam. To jest, słuchajcie, taki film combo. Tutaj macie wiedzę i praktykę, więc macie zawsze ujęcia w tle, wszystko możecie zobaczyć, więc nie przypadkiem zabrałam Was e, też tutaj na wyjazd, żebyście zobaczyły, że to jest bardzo autentyczne. Ja mam też taki swój schemat, bardzo to lubię. E, słuchajcie, jeżeli macie problemy z gospodarką cukrową, to fantastycznym rozwiązaniem będzie inozytol. Tak samo Sugarless. E, pojawiły się dwa em, suplementy na Noble Health, a wiecie, że bardzo sobie cenię te suplementy, zresztą u nas na kampie również są resweratrol, Garcinia Cambogia. Tutaj dziewczyny dostały fantastyczną mieszankę suplementów. Myślę, że taką naprawdę wspierającą pod kątem anti-agingową, jak właśnie resweratrol, witamina C. To są antyoksydanty, które Wam zawsze w pierwszej kolejności polecam, ja Wam je podlinkuję. Ja witaminę C, jeżeli trenuję rano, to biorę wieczorem.
A resweratrol możecie brać na czczo rano, więc to jest naprawdę super sprawa. E, pamiętajcie o tym, że inozytol, jak i sugarless to jest połączenie e, fantastycznej jakości składników, które obniżają poziom cukru we krwi, wyrównują gospodarkę cukrową, więc w pierwszej kolejności zawsze Wam polecam na czczo suplementować właśnie te dwa suplementy. Nie razem, więc wybierzcie sobie, ale widzę, że Biotamin bardzo podbił Wasze serca pod kątem mieszanki, bo tam się też pojawia chrom, który hamuje łaknienie, hamuje ten apetyt na słodkie, na takie podjadanie i uwierzcie mi, że jak macie trzy cztery posiłki dziennie, one Wam tak fantastycznie wypełniają czas i wyrównują tą gospodarkę w odpowiedniej oczywiście kolejności jedzone, że macie tak naprawdę to wszystko z głowy. Eee, I tak samo jak ja przygotowuję sobie e, rzeczy na przykład na wyjazd, to tutaj na pewno za chwilkę zobaczycie, że jest to właśnie przedtreningówka, ja sobie biorę owoce, na przykład dwa banany, po prostu liczę sobie ilość dni e, i wtedy przygotowuję suplementy, więc zobaczcie sami.
Tak a propos jedzenia na wyjazdach, ja zawsze jestem naprawdę ubezpieczona pod kątem suplementacji. Za chwilkę ja Wam też opowiem więcej o tym, jakie ja suplementuję produkty. Oczywiście zawsze ze mną jest Noble Health, Get Slim Shape i Hydrodren. I to są, słuchajcie, przede wszystkim produkty, które pozwalają na redukcję po pierwsze tkanki tłuszczowej, ale to chodzi o to, że tutaj na przykład w Get Slim Shape jest Garcinia Cambogia, która pozwala przyspieszyć metabolizm i oczywiście L-karnityna, która jest naturalnym spalaczem tłuszczu. Ona przede wszystkim bardzo przyspiesza metabolizm, więc jeżeli macie problem z podjadaniem, z właśnie redukcją tkanki tłuszczowej, to w pierwszej kolejności Wam polecam Get Slim Cellulite, który też ujędrnia skórę, i Get Slim Shape. To jest naprawdę fantastyczny suplement, który przede wszystkim naprawdę pozwala yy, poczuć się lepiej w swoim ciele, ale ja zawsze Wam powtarzam, że świetnie to suplementować z hydrodrenem, który jednocześnie jest bogaty w mniszek lekarski, karczoch, skrzyp polny, który, uwaga, redukuje nadmiar wody w organizmie. I tutaj macie też w składzie magnez, który bardzo przyspiesza regenerację organizmu, przede wszystkim ułatwia mm, redukcję stresu i magnez przede wszystkim naprawdę bierze udział w wielu procesach, zwłaszcza regeneracyjnych, jeżeli chodzi o organizm, więc hydrodren nie tylko, jak mam wrażenie, tak troszeczkę uspokaja organizm, ale również bierze udział w redukcji wody. Za chwilkę Wam też powiem o reszcie suplementów, które ja biorę i podzielę Wam to na pory, natomiast ja zawsze jestem ubezpieczona właśnie w takie opakowania. Naprawdę bardzo lubię i mam podział na dzień i na noc. No i słuchajcie, coś, co też Was bardzo ostatnio mocno zainteresowało, czyli białko Biowika. Ja biorę z tej marki również kreatynę, to jest monohydrate, więc tutaj pięć gram biorę zawsze przedtreningowo. Też się ubezpieczyłam pod kątem dwóch porcji, bo ja raz dziennie biorę kreatynę i oczywiście beta-alaninę. I tutaj też mam takie wsparcie mięśni, to jest taka fajna mieszanka, która naprawdę pozwala Wam uzyskać świetne efekty na treningach. Ja to wszystko, słuchajcie, zmieszałam i po prostu no, na porcję, tak, biorę ze sobą. Tych oczywiście pudeł nie, no bo to szkoda miejsca. I przed bieganiem, ponieważ ja zamierzam dwa razy biegać,
Mam dwadzieścia gram daktyli i jeden stugramowy banan. Także za chwilkę Wam też opowiem o reszcie suplementów, które ze sobą zabieram. Tutaj akurat naszykowałam sobie wszystko to, co jest mi potrzebne i podzielone na dzień i noc, więc jak wiecie, ja pod tym kątem bardzo dbam o to, żeby odpowiednie suplementy pojawiły się w określonej porze dnia i faktycznie nas regenerowały, wspierały i autentycznie um, po prostu nam pomagały.
Piękne słoneczko w kolumnie, aż się dosłownie chciało biegać. Także zrobiłam zarówno w sobotę, jak i w niedzielę piąteczkę. Bardzo się dobrze czuję, słuchajcie, ostatnio biegając. Zresztą kupiłam nawet buty do biegania i o wiele lżej mi się biega, o wiele szybciej i łatwiej. Więc ja Wam zawsze polecam, ale nie na starcie. Jeżeli jakąkolwiek aktywność zaczynacie, to pamiętajcie, że to są tacy obrońcy mordercy. Takie małe pinczerki i słuchajcie, oddadzą życie za rodzinę, więc trzeba uważać. A więc przed każdą aktywnością albo w trakcie, o ile to Wam się zacznie podobać, o ile złapiecie zajawkę, to naprawdę Wam polecam poczytać o tym, dzięki czemu Wam się będzie łatwiej ćwiczyć. Tak samo jak na przykład mamy z bieganiem. Dużo ludzi nie lubi biegać, bo bolą ich kolana, stawy, a tutaj w okolicy bioder, tylko dlatego, że mają źle dobrane obuwie. I ja też, słuchajcie, do tego musiałam dojrzeć. Byłam u takiego jakby doradcy w sprawie biegania. Jest ich, słuchajcie, kilku, bo na przykład w New Balance też mają bardzo fajnych specjalistów. Na stronie podobno Nike albo Adidasa, bądź też Reeboka, nie pamiętam, o której stronie mi Natan opowiadał, jest taki jakby taki kalkulator. Wpisujecie, ile ważycie, jaki dystans chcecie pokonać i wybiera Wam konkretny model buta. I w zależności od tego, jaki wybierzecie dystans, no i różne parametry ustawicie, wybiera Wam odpowiednią grubość tej pianki. To tak w ramach podpowiedzi, jeżeli chodzi o bieganie. Ile robię treningów w ciągu tygodnia? To zależy. Jak tutaj jestem, to zaczynając od wtorku, przez sobotę i niedzielę biegałam trzy razy po pięć kilometrów. Natomiast zwykle biegnę dwa i taki rozruch, słuchajcie, w czwartek wieczorem na bieżni to jest takie trzy cztery kilometry. Natomiast ja, słuchajcie, trenuję siłowo trzy razy w tygodniu. To jest środa, czwartek i sobota. Bardziej towarzysko, to zawsze Wam e, opowiadam, że my na siłowni w sobotę ćwiczymy towarzysko. E, wtorek pilates, co mnie zawsze mocno i rozciągnie, i wydłuży, i jakoś mnie tak naprawdę na maksa zrelaksuje. Następnie właśnie to bieganie. Więc tej aktywności wbrew pozorom jest sporo, ale Wam naprawdę polecam robić to, co lubicie. Natomiast ja, to też Wam podpowiem, w momencie, kiedy zaczęłam więcej trenować, zupełnie inaczej dostosowałam swoje jedzenie. Zwiększałam ilość węglowodanów, ogólnie kalorii w diecie, bo słuchajcie, przy takiej aktywności no naprawdę nie wyobrażam sobie jeść tysiąc osiemset kalorii.
E, tak samo jak po, e, rozmawialiśmy o obozach na przykład. Podobno u Lewandowskiej jest tysiąc osiemset kalorii, jak na taką dużą, e, taki duży ładunek energetyczny. O, dzień dobry! Dzień dobry. To jest, słuchajcie, zbyt mało jakby kalorii w ciągu dnia, więc e, trzeba dostosować, słuchajcie, tę, tą kaloryczność do e, po prostu intensywności waszej pracy, waszych treningów. No i w związku z tym u mnie pojawiła się ta większa kaloryczność. Tutaj właśnie dziewczyny biegają. <laughs> Słuchajcie, piękne kobiety są na, na zawsze na kampach, takie wypielęgnowane. Wczoraj były warsztaty, słuchajcie, pielęgnacyjne. No w ogóle cudownie było i uważam, że to był taki dla nas magiczny czas, więc tym bardziej też Was zachęcam zawsze do tych kroków pielęgnacyjnych. Jak zaczynamy chudnąć, jak zaczynamy aktywność, bańka, olejki, słuchajcie, no fantastyczna rzecz, masażery chociażby. E, no cudowna sprawa. Więc ja się zawsze cieszę, jak mogę Wam podpowiedzieć w tej kategorii jedzeniowej, pielęgnacyjnej, bo dziewczyny tutaj mnie dopytywały, co robię na co dzień na kanale. Lifestyle. Także widzę, że tam biegaczki za mną biegną. <laughs> I jest aktywnie, słuchajcie, na takim właśnie porannym rozruchu dziewczyny mają kółeczko takie dwa i pół kilometra, rozciąganie, właśnie taki rozruch, rozgrzanie, ciepła woda. Też Wam polecam zacząć od ciepłej wody dzień, a później coś energetycznego na trening, jeżeli, stos-, jeżeli macie go rano, i kawa. No i rewelacje. Także mam nadzieję, że w kwestii aktywności mamy to i wdrożycie.
Kolejna rzecz to oczywiście łapanie wody. To jest temat rzeka, pojawia się u wielu kobiet ten problem, czyli galareta, jeżeli chodzi o ramiona, często mylimy to z pelikanami. To jest, słuchajcie, bardzo często obrzęk wodny, tak samo jak rozmawiałam z Agnieszką, moją trenerką od pilatesu. Po operacji miała ogromny problem, ponieważ miała mało ruchu, miała więcej rehabilitacji, mniej ruchu i mniej tej aktywności. To zdecydowanie zauważyłyśmy u niej obrzęki w okolicach kolan, ud. I ja jej powiedziałam, że to nie jest tkanka tłuszczowa, tylko właśnie e, obrzęki wodne spowodowane tym, że ta woda się nagromadza, jest za mało ruchu, więc pamiętajcie, że tutaj fantastycznym rozwiązaniem będą masaże e, bańką, masażerami różnymi, więc e, macie e, od Noble Health no, cudowną bańkę, zresztą w ogóle to jest mój e, autentycznie ulubieniec, e, no i cudowny olejek do, do demakijażu, chciałam powiedzieć, <laughs> no tak, olejek zwykle jest do demakijażu, ale olejek do pielęgnacji ciała. Ja Wam zawsze polecam szczotkowanie na olejek, wtedy macie cudownie ujędrnioną skórę. Jak ja na przykład chcę, żeby moja skóra super wyglądała, to po prostu biorę sobie kilka kropel olejku, ee, wmasowuję w ciało i szczotkuję. To jest naprawdę super patent, żeby mieć taką pięknie wygładzoną skórę, ona się pięknie ujędrnia, pięknie poprawia się krążenie, więc tutaj macie również suplement Get Slim Cellulite, który jednocześnie, albo Get Slim Shape z L-karnityną i Garcinią Kambodżą, które redukują zły cholesterol, ale jednocześnie podkręcają metabolizm, podobnie jak Get Slim Shape i Get Slim Cellulite. Po skład jest naprawdę fantastyczny pod kątem przyspieszenia metabolizmu. Tam macie L-karnitynę, czyli No, jeden z najbardziej popularnych chyba spalaczy tłuszczu, więc też Wam bardzo polecam. No i oczywiście hydrodren. Połączenie karczocha mniszka lekarskiego to już Wam wspominałam w poprzednim ujęciu, że jest naprawdę fantastyczne. Często pijemy na przykład pokrzywę, ale tutaj macie ją w suplemencie, więc po prostu rano na czczo bierzemy zarówno Get Slim Cellulite, jak i hydrodren i gotowe. Także jeżeli borykacie się z nagromadzeniem wody, z tymi obrzękami wodnymi, a są różne sytuacje, często stresowe, gdzie tej wody jest troszeczkę więcej w organizmie, zwłaszcza w okolicach brzucha, ud, czy też właśnie ramion, to pamiętajcie, że odpowiednia suplementacja naprawdę i też dużo ruchu jest w stanie zniwelować ten problem. No i propos łapania zbyt dużej ilości wody, to pamiętajcie o tym, żeby się po prostu nawadniać, więc oczywiście woda zawsze. W hotelach jest zawsze dostępna buteleczka wody, kilka nawet można poprosić o dodatkową, natomiast my na kampie na przykład dostajemy zawsze wodę kokosową. Bardzo ją też lubię, bardzo Wam polecam i ona faktycznie jest takim fajnym izotonikiem, zresztą e, bardzo często jest wykorzystywana po prostu do odpowiedniego nawodnienia. Madonna chociażby wykupiła całą fabrykę wody kokosowej, więc to o czym świadczy, że są ogromni fani właśnie tego akurat sposobu nawodnienia się. Natomiast woda kokosowa po prostu też jest dobra w smaku. Nie wszyscy oczywiście lubią, więc wtedy ja na przykład wybieram sobie e, lekko osoloną wodę, to dosłownie odrobina wystarczy i macie naturalny izotonik. Możecie sobie wkropić kilka kropel cytryny i po prostu w ciągu dnia popijać. Ja natomiast e, piję godzinę przed posiłkiem. Staram się nie rozcieńczać tych soków żołądkowych, chociaż wiecie, no są różne teorie. E, można pić, jeżeli się nie ma problemu z żołądkiem e, w trakcie nawet posiłku, ale ja po prostu mam tak, że e, lubię się skupić na jedzeniu i nie lubię popijać. Na przykład my też uczymy Ksawerego, żeby jak je obiad, to nie popijał. Więc tak do godzinki pamiętajcie, żeby e, po, rano na przykład e, wziąć suplementy i tak e, pół godzinki odczekać i dopiero spożyć na przykład nawet do godziny pierwszy posiłek. U mnie to tak wygląda, że na przykład wstaję w okolicach szóstej, o siódmej jem i wychodzę na siłownię, więc mm, jest to dla mnie łatwe w utrzymaniu takiej rutyny, bo po prostu odpowiednie tempo sobie trzymam dnia. Później wracam, jem to przedtreningowe śniadanie w okolicach godziny szóstej, siódmej, a później wracam, jem o godzinie dziesiątej śniadanie, o godzinie czternastej jem obiad i później o dziewiętnastej jem ostatni posiłek. Ja jem cztery razy i wiem, że to się u mnie zmienia, ale pamiętajcie o tym, że w zależności od tego, ile ja mam aktywności fizycznej, co robię w danym momencie, ja to mocno testuję i mocno sobie dostosowuję, więc nigdy, absolutnie nigdy nie bierzcie czegoś za pewniaka, że tak będziecie jadły do końca życia a i nic się absolutnie nie zmieni, bo ja zaczęłam biegać, e, zaczęłam zauważać, że przedtreningowo lepiej mi się je. Tak samo jak na przykład e, komponuję sobie obiad, bo białkowo-tłuszczowe śniadanie jem jako drugie. To nie ukrywam, że codziennie na przykład trenując w tygodniu, e, chyba że mam saunę poniedziałek, piątek, to po prostu nie, e, nie jem takiego e, śniadania na słodko, chociaż czasami się do niego mocno przyzwyczaiłam.
To nie ukrywam, że to drugie śniadanie jest białkowo-tłuszczowe, a następnie w obiedzie pojawiają się oczywiście brokuły albo sałatka. Tutaj na przykład często robię tak, że robię sałatę, fasolkę szparagową, kilka orzechów, do tego sobie wkrawam na przykład buraka i bardzo lubię pić wcześniej zakwas, też Wam polecam, albo kombuczę. I później pojawia się u mnie mięso, czyli to jest kurczak. Ja dwa razy w tygodniu jem wątróbkę, czy to z królika, czy indyczą bardzo lubię, bardzo Wam polecam w ogóle z królika, jest obłędna smakowo, bo jest bardzo delikatna, słodka i od niej bym zaczęła, jeżeli nie możecie się przekonać do wątróbki, to na pewno Wam zasmakuje. Po prostu ją podsmażam z dwóch stron i daję na talerz. Odrobina soli, koperku, e, lubczyk. Fantastycznie z takim miękkim, słodkim smakiem się zgrywa. E, żadnej cebuli, ja nic nie przesmażam, nic nie próżę, po prostu e, podsmażam mięso i koniec. Do tego jak jem łososia, to jest kasza gryczana, i jak jem e, wątróbkę, to zauważyłam, że świetnie, słuchajcie, się komponuje e, właśnie z produktami takimi kiszonymi, czyli kapusta kiszona, jakiś burak, carpaccio właśnie z buraka kiszonym, to super, kiszone specjały mają mnóstwo tego. E, I wtedy na przykład do wątróbki jem ziemniaki, źródło węglowodanów na końcu. Najpierw jem sałatkę, później mięso. Czasami sobie też orzechy na przykład włoskie przed posiłkiem kładę, a później źródło węglowodanów, czyli kaszę, makaronów rzadko jem, ale bardzo lubię ziemniaki, kaszę. No i tak wygląda mój posiłek. Czasami kończę go jakimś takim batonikiem proteinowym. No tutaj naprawdę możecie sobie skomponować coś fajnego. Ja bardzo często jem też, bardzo często, na przykład raz w tygodniu zdarza mi się zjeść bajgla takiego pieczonego z dżemem, na przykład jako źródło węglowodanów pod e, koniec mojego posiłku, jeżeli chodzi o obiad. A jeżeli chodzi o kolację, no to tutaj fantastyczna sprawa, bo jem owsiankę. Lubię lekkie posiłki wieczorem, więc to jest trzydzieści do pięćdziesięciu gram owsianki. E, zalewam ją wodą do poziomu jabłek, bo wkrawam około stu do stu dwudziestu gram jabłek. E, dwie łyżki erytrytolu, e, słodzę właśnie tą owsiankę erytrytolem, zalewam e, wrzątkiem, czekam około, nie wiem, godzinki, dwóch, ja sobie to wcześniej po prostu zalewam, niech to pęcznieje i później dodaję pół takiego budyniu bez cukru e, i na wolno gotującym się ogniu jakby, no bo mam, e, mam e, oczywiście e, siłę, mam podłączenie, jeżeli chodzi o e, płytę, tak, indukcyjną, <laughs> doprecyzujmy, e, to po prostu włączam sobie na taki najmniejszy ten i to się, słuchajcie, gotuje, gęstnieje. Jeżeli nie używacie budyniu, bardzo Wam polecam babkę płesznik. E, po prostu łyżka, około dziesięć gram i to wszystko Wam zgęstnieje, ta owsianka będzie bardzo sycąca, cudowna dla jelit, bo błonnik zawarty w jabłku, w owsiance albo na przykład babce płesznik fantastycznie reguluje pracę jelit. I do tego dodaję pół skyra, e, po prostu sobie mm, roztapiam, no bo rozpuszczam w sumie tam e, truskawki i mieszam, słuchajcie, z bardzo fajną rzeczą, czyli koktajlem z Noble Health. E, daję dwie takie czubate łyżki, małe, i to mieszam, to słuchajcie, ta woda z truskawek gęstnieje I po prostu robię z tego sos. No obłęd, dziewczyny, to jest po prostu kosmos, jeżeli chodzi o jedzenie. Bardzo Wam polecam. A jak jestem w hotelu, to po prostu jem kawałek mięsa na obiad. Zaczynam od sałatki i oczywiście pojawia się na przykład jakiś deser, to jeżeli tutaj mamy treningi, to najczęściej to są po prostu owoce, jabłko bardzo lubię, no i później wieczorem po prostu jem bardzo podobnie, tak jakby forma obiadu, no bo tutaj nie ma owsianki, słuchajcie, wieczorem, więc ja to troszeczkę modyfikuję i faktycznie pojawia się więcej węglowodanów wieczorem, takich lekkich, czyli właśnie jakiś może być jabłko, może być jakiś twaróg, e, jakiś serek, słuchajcie, no tutaj kompozycji jest naprawdę dużo, więc gdzieś tam będą Wam się przewijać po kolei ujęcia, bo ja e, też, słuchajcie, mam po prostu, jak jestem na wyjazdach, no to jem na co mam ochotę. Jeżeli jestem na wyjeździe z Natanem, jesteśmy za granicą, to najczęściej e, we Włoszech jest to pizza, więc yy, i wtedy mam marchewkę, słuchajcie, pokrojoną w takiej paczce, ja zawsze jestem, słuchajcie, przygotowana. Także jak jesteście na wyjazdach, to bardzo Wam polecam pokroić sobie marchewkę i paprykę i mieć zawsze takie strunowe woreczki. Po prostu rano się przygotowujecie, dwie takie paczki sobie robicie na obiad i na kolację, jak jesteście na zewnątrz. No i gotowe, słuchajcie, obejrzyjcie vlog, e, ile schudłam, jak to zrobiłam, tam też jest bardzo dużo podpowiedzi, jest też e, vlog z Włoch i też Wam podpowiadam, jak jeść w ciągu dnia. Także mam nadzieję, że ten materiał Wam się przydał i wszystkie produkty, z których korzystam, jeżeli chodzi o suplementy, macie na dole, plus zniżkę do Noble Health aż minus dwadzieścia procent. Także koniecznie korzystajcie, mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. No i pamiętajcie o tym, żeby być aktywnym. O aktywności już miałyście dużo w moich vlogach, wiecie jak ja trenuję, więc mam nadzieję, że to Wam się po prostu sprawdzi.